Cześć! Witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pełna energii, tak po prostu jakoś z rana. Kurde, czy ja jestem niestabilna emocjonalnie? Tak się mocno zastanawiam, bo wieczorem... Bo wieczorem miałam zjazd emocjonalny. Dzisiaj wstałam, wiecie, latająca pod niebiosa. Nie wiem, możliwe, że tak. Pewnie tak. Okej, do przemyślenia i przeanalizowania. Aczkolwiek dzisiaj energia dopisuje. Skończyłam film z książką o tym, u, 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 o insulinooporności. Um, nie wiem, jaka będzie kolejność dodania. Czy najpierw tego zobaczycie? Jeżeli tak, to oznacza, że się uwinęłam, moi drodzy, w jeden dzień z vlogiem. Jeżeli nie, no to będziecie ten film widzieć w poniedziałek. Jaki dzisiaj dzień? Piszcie w komentarzu. Więc wstałam z pełna energii, udało mi się dokończyć film. Jak widzicie, jestem lekko podmalowana. No. Gotuję sobie obiadek. W sumie kilka obiadków na tydzień, do czwartku. Tak pomyślałam. Ja niekoniecznie mam czas i chęć gotowania w ciągu tygodnia. Weekend jest takim czasem, gdy jestem trochę, trochę wolniejsza, swobodniejsza, nie mam obowiązków zawodowych, przynajmniej staram się nie mieć, chociaż nie zawsze się to udaje. Eee, to może jest ta metoda, którą stosuję u męża, w sensie gotuję mu na w weekend, zabiera w pudełkach do pracy i, i się żywi. Może i ja tak? Może to będzie ta droga. Zobaczymy. Gotuję. Zaraz wezmę Was do kuchni i pokażę, co tam sobie wymodziłam w niedzielę, czyli jutro. Mam na obiedzie pana Tateła, więc super. Ale to się wiąże z tym, że nie wszystko wejdzie na obiad. Mój pan tata jest strasznym tatą mięsnym. Dla niego jak nie ma kilograma mięsa na talerzu, to znaczy, że jest słaby obiad. Trochę mnie to martwi, bo tutaj chodzi przede wszystkim o kwestię cholesterolu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale co ja mu mogę mówić, jeżeli cholesterol ma idealny? Więc chłopie, jedz to mięcho, jak ci smakuje. Ciesz się życiem, rób co chcesz, jedz mięso, sama ci je zrobię. A, tak, ja mięso też lubię, nie powiem, że nie, nie będę się wypierała, nie jak żaba błota, ale, ale na pewno w mniejszej ilości niż pan Tateł, nie? Ja potrafię tydzień w ogóle mięsa nie jeść, jest mi z tym dobrze, aczkolwiek wtedy pod koniec tygodnia czuję, że czegoś mi brakuje i czegoś mi się chce.
W tym tygodniu był to chleb razowy z awokado, którego jeszcze nie zjadłam, ale dojadłam tą pastę ze słonecznika, która jest rewelacyjna, moi drodzy. Mm, ciemny chlebek, nawet bez podpiekania, po prostu ciemny chlebek, pasta słonecznikowa i pomidorek. Jakież to było dobre. Hmm? Moje wczorajsze śniadanie, wczorajsza kolacja i dzisiejsze śniadanie, no ale już pasty nie ma, pasta zjedzona. E, tą pastę muszę zacząć sobie sama robić, bo robię też bardzo dobrą i czystą w składzie wtedy. Ona nie może stać tak długo jak ta ze sklepu, ale nie ma żadnej chemii, nie ma konserwantów. Pasta jest, przepis na pastę jest na Jadłonomii, tam w linku, dam linka w opisie. Oj. Mm, tak, odnośnie szamponu. Myłam nim głowę i nie wiem, co mam powiedzieć. Tak, z jednej strony te włosy są zdrowsze w dotyku, bardziej e, takie, no widzicie sami, bardziej ułożone, w sensie zdyscyplinowane, o, ale jednocześnie są bardziej przeciążone. One nie są jeszcze tłuste, ale są ciężkie, takie bardziej smutne. Czy mi to przeszkadza? Jak siedzę w domu, na pewno nie. Jeżeli chciałabym gdzieś iść, to chyba wybrałabym lżejszy szampon, żeby mieć wolium na głowie, nie objętość. Czemu my bardzo często, youtuberzy, wplatamy zagraniczne słowa? Ja też. Więc nie jestem hipokrytką, to znaczy jestem hipokrytką, bo sama to robię i zastanawiam się czemu. Eee, zagraniczne słowa, gdzie mamy w Polsce takie piękne mm, odpowiedniki, volume, no objętość. Tak samo jak się mówi print screen, nie? Przecież mamy zrzut ekranu, więc o co tu kaman? Eee, to chyba jest kwestia tego, że częściej użytkujemy mm, określenia anglojęzyczne niż te nasze polskie. Ale są, są i warto ich używać, warto mówić o tym, że można użyć polskiego określenia. To teraz idziemy do kitchena robić dinera. Taki mały żart, chodźcie. A czy ja Wam mówiłam, że żyję w konflikcie z moją mamą? Od teraz? Hapsnęła mi psa na tydzień. Powiedziała, że maleństwo musi zacząć wychodzić już coraz bardziej i musi żyć na pół wolności, czyli na działce, a tak naprawdę stwierdziła, że ona się zapłacze bez niej. I wie, wie, wiecie, to jest okropne. To jest okropne, jak się dzielić... E, to jest okropne, jak się dzielić psią miłością, gdy żyje się w rozjazdach. Nie wiem. Też nie ma co z psa wariata robić, nie? Musi się przywiązać do jednego człowieka, jednego właściciela. Ojej. Wyczuwam tutaj problem na tej płaszczyźnie, powiem wam. Wyczuwam problem na tej płaszczyźnie, powiem.
Jak mnie to wkurza. Kupiłam przedwczoraj pomidory, chciałam e, teraz kroić na sałatkę i co? I jajco, pleśń. I co? Cały wielki pomidor fajny do wyrzucenia. Dwa dni. Dwa. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Może ja je źle przytrzymuję. Jak y, przechowujecie pomidory? U mnie są na wierzchu, nie są w lodówce wprawdzie. E, może ja coś źle robię? Dajcie znać. I voilà, obiad gotowy. Kasza gryczana, pierś z kurczaka, y, sos i sałata.
Patrz, Lois, to szatnia.
Tapeta już mocno rozjechana. Tu już jej praktycznie w ogóle nie ma.
Pieniądze przy
Oczy porozmazywane, włosy przetłuszczone.
niewyjątkową kartę.
To chyba już czas, w którym ja powinnam iść do wanny.
Weekend, Red Sox.
Odnośnie jeszcze tego, tej serii yy, szamponów i odżywek, którą Wam pokazywałam w ostatnim filmie, to oficjalnie z odżywką jest taki problem, że ją strasznie ciężko wycisnąć na rękę.
Dziękuję, nie zostanę. A bez będzie niepełna.
Butelka jest nieporęczna do mojej małej rączki. Ja mam dosyć małe łapki. To wiem, że tego nie widać na filmie, ale one są względnie małe jak na dorosłego, dużego człowieka, na metr siedemdziesiąt sześć, nie?
Treningu z żoną?
Nie mogę ścisnąć tak, żeby wyleciało.
Pozwól jej zagrać.
Sprawdziłam, słuchajcie, sobie cukier na czczo i powiem szczerze, że jestem zadowolona z tego wyniku. Nie ma tragedii. A mógłby być jeszcze troszkę niższy, ale popracujemy nad tym. Kolejny dzień. Dobiliśmy w ten sposób do wtorku. Co się wydarzyło? Ano, dwie rzeczy. Mam dobrą wiadomość i złą wiadomość. Zacznę od złej. Popsuło nam się auto. I to taka trochę większa inwestycja. Mianowicie... Yy... Przepraszam, to ważne. Muszę odpisać i dopiero będę mówiła dalej. Tak, zła wiadomość jest taka, że uszkodziliśmy, nie uszkodziliśmy, po prostu skończyła swoją żywotność nasza przekładnia układu wspomagania kierownicy, więc bardzo ciężko się jeździ tym samochodem. Oddaliśmy ją już do regeneracji, ale raz będzie to trwało, e, dwa będzie ładniej i słono kosztowało, ale spoko. Jakoś damy radę. Fajnie, jeżeli w przeciągu dwóch tygodni by nam to zrobili, no bądźmy dobrej myśli, e, bo inaczej nasz e, pewien plan spali na panewkach. Panewkach czy na panewce w liczbie mnogiej czy pojedynczej? No nie wiem. A dobra, wiadomość druga. To mianowicie Orciobuzia będzie częścią muralu, który będzie Który już powstaje na jednym z budynków w Warszawie, na Politechnice. Jak powstanie, pokażę Wam go. Przyszła jakaś paczucha. Mogę się tylko domyślać, co to jest. Krokus Logistykę znam bardzo dobrze, współpracuję zawodowo z tą firmą. To jest firma logistyczna, ale od którego z ich kontrahentów? Sprawdźmy. Ha, Feria. Mózg nie służy do myślenia. siedem i pół wywrotowych lekcji o mózgu. I jak mniej myśleć? Oj, to, to bardzo, ale chyba mam tę książkę. A oprócz tego rysowanie dla przyjemności. Krok po kroku dla dorosłych i dzieci. O, to coś dla mnie. Jak super. Bardzo dziękuję. Przemiła niespodzianka od wydawnictwa Feria. A dzisiaj na obiad, moi drodzy, tu już jest bulion nagotowany. Przyznam się, że to jest niedzielny rosół. Tu się smażą pulpety. Jak się usmażą, będą się gotowały w bulionie. Ten tłuszcz cały wyleję. Będę smażyła pomidorki z odrobiną cebuli i dodatkowych warzyw. Później z następnie z bulionikiem je przetrę i będzie mega sos albo zupa. Nie wiem, jaka będzie gęstość. Ojoj, kochani. Teoretycznie dostałam liścik od Ferii. Pani Magdaleno. Y, wydawnictwo Feria przesyła małą paczkę z pozdrowieniami. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Magda, odezwij się, dostałam Twoją paczkę. Daj znać, co dostałaś w mojej. Mam na imię Barbara. Ale nie zmienia to faktu, że paczka jest bardzo, bardzo adekwatna do moich zainteresowań i mojego jestestwa. Porysujemy razem. Wiecie, że chodziłam do yy, gimnazjum plastycznego. Lubię. Absolutnie lubię takie zabawy. E, to chętnie przeczytam, a to jest absolutnie dla mnie, jak mniej myśleć. Ja, to ja, to ja, to ja, to jest Orcia, to jest Orci twarz. Tak, tu wstawimy Orci buzię. Tu jest Orci dupka, tylko tu powinny być większe uda. To jest do jeden do jednego Orcia. Jak mniej myśleć? Mózg nie służy do myślenia. Bardzo prawdopodobne. Mój nie myśli. Mój działa. Strasznie jestem ciekawa tej książki. Dzisiaj się zabieram za czytanie tego, jak mniej myśleć, bo to mi się bardzo mocno przyda.
Gdzieś tam słuchałam pierwszy rozdział na post- podcastach i myślę, że Wam też się przyda i mnie też. Dam Wam znać co i jak. To porysujemy razem w kolejnych filmach. Ojej, ile kontentu. Jak się cieszę. Dzięki, Feria. Kochani, kończymy już dzisiejszy film. Bardzo Wam dziękuję za naszą e, dzisiejszą przygodę na moim YouTubie. E, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na kanale, kciuczek w górę i komentarz. Możecie powiedzieć, co chcecie, żebyśmy z Ferią narysowali. Może być coś bardzo ambitnego. Pokażę Wam. Mogę narysować na przykład machinę latającą, jeżdżącą, amfibię i pływającą w takim razie. Buziaki. Do kolejnego filmu. Cześć!